Teraz pokażę Wam, jak przygotować miks do łowienia pelletami, czyli pellety, którymi będziemy łowić na metodę. Możemy też je stosować do pellet do podajników specjalnych peletowych, czyli pellet feeders. Aczkolwiek podajniki pellet feeders wysypują zawartość z jednej strony, metoda natomiast ryba ma dostęp z każdej ze stron. Przynęta jest świetnie zamaskowana i działa to bardzo dobrze. I uważam, że czasami wiele lepiej. Jakich peletów używamy do tej metody? Słuchajcie, ja używam peletów 2 mm. Dlaczego? Dlatego, że pelet 2 mm jest najbardziej uniwersalny. Świetnie wypełnia formę. Jeżeli będziecie używać peletów 3 mm albo 4 mm, ja wiem, że część wędkarzy, zwłaszcza wyczynowców angielskich, tak robi, ale tam trzeba bardzo dobrze skleić tą mieszankę. One nie wchodzą nam tak dobrze w każde miejsce tego podajnika i bardzo często to jest pomyślane o tym, żeby łapać głównie karpie. Natomiast tutaj jest to miks, który będzie działał na wszystkie ryby. Używamy peletów 2 mm jasnych, czyli typu karp, fit. Może to być pelet krylowy, może to być pelet z betainą, zielony, prawda? To jest pelet, który ma mniejszą zawartość tłuszczu, to jest właśnie jasny kolor. Natomiast nie używajcie nigdy peletów ciemnych, pstrągowych, halibutowych, sumowych, bo się absolutnie do tego nie nadają. I nawet jeżeli wam powie sprzedawca, że to jest do tego, no to znając życie, zna się jak słoń na gwiazdach. Dlatego pamiętajcie, jasny pelet służy do tego łapania, absolutnie nie halibutowy. Można od biedy łapać halibutowym, jak ktoś będzie kombinował jak koń pod górę, ale przede wszystkim o tej porze roku on już zbyt mocno syci ryby, prawda? Jest wrzesień, jest połowa września już się robi zimniej, ryba szuka teraz, będzie żerować ostrożniej, będzie żerować cały czas, budując, jakby przygotowując się do zimy, ale nie będzie już żerować tak jak na wiosnę. Polecam wszystkim pudełka takie jak produkuje Drennan. Słuchajcie, to jest akurat litrowe pudełko z Drennana. Ono jest idealne do peletów. Widziałem, jak na filmie Piotr Lorenz na przykład korzysta z jakichś takich misek albo różnych. To się absolutnie do tego nie nadaje. Korzystacie właśnie z takich tub, to jest wygodne, można korzystać z tak zwanych kelnerów, prawda, czyli takich stolików, gdzie można je wkładać. Można je zamykać, można nakładać jedno pudełko na drugie, to jest, nie wiem, z 10-12 zł. To jest pudełko, które się nie niszczy i to jest po prostu rewelacja.
A więc co robimy? Jako że będę używał tego peletu, muszę go zrobić sobie wystarczającą ilość, dlatego niech Was nie zaskoczy ilość, ale to wcale nie jest jego tak dużo. Wsypałem pół paczki peletu, mniej więcej tyle. Co robię dalej? Jeżeli chciałbym te pelety jakoś rasować, dodawać jakichś różnych, nie wiem, atraktorów, mogę dodać do wody teraz, aczkolwiek ich zapach jest na tyle dobry, że nie muszę tego robić. Zalewam je wodą. Mniej więcej zalewam tak, żeby je przykryć. Mieszam dokładnie, żeby wszystkie równomiernie wchłonęły wodę i czekam teraz 2 minuty. Niektórzy czekają 5 minut, niektórzy od razu wysypują. Wszystko zależy od rodzaju peletu. Ten akurat jest peletem, który chłonie mniej wody, robi się bardziej ciapowaty, także czasami to wszystko zależy od producenta peletu. Czekam około 2 minut. Jeżeli chcecie, możecie dodać zanętę teraz, odrobiny. Zobaczcie, ja dodam troszeczkę. To jest tylko i wyłącznie po to, żeby ten pelet, żeby robiła się smuga w wodzie. To jest odrobina zanęty. Lepiej będzie jakby wiązać. Może być zanęta na bazie konopi, żeby coś pracowało bardziej. Można, ale nie trzeba. Jeszcze doleję troszkę wody, bo wypiły. Już mijają 2 minuty praktycznie. Zakładam pokrywkę szczelną i tą wodę odsączam. Resztkę. Żeby się nie przyklejało. I można powiedzieć, że ten pelet jest w takiej postaci. Będzie gotowy do... On jest jeszcze twardy. Będzie gotowy do nabijania.
Teraz kolejna rzecz. Ten pelet może się w podajniku nam wcale tak dobrze nie lepić. Pytanie, co zrobić? Anglicy używają tego. Jest to Horlicks, czyli to jest taki drink mleczny, coś a la kakao, który nie dość, że jest słodki, ma te właściwości, że świetnie zlepia. I ja teraz właśnie dodaję tego Horlicksa i mieszam, żeby uzyskać taki efekt smużąco klejący. No nieładnie wysypują mi się.
No, już czuję, że się ładnie kleją. Zamczam je trochę. Mogę zawsze dodać tego Horlicksa, on troszeczkę tej wody wypije. Jeżeli macie zraszacz taki mały, ogrodowy, można go później użyć. I w ten sposób tego miks będę używał do łowienia właśnie metodą. Mogę go sobie zostawić, niech on sobie tą wodę, niech on sobie podeschnie. Bierzemy nasz miks, bierzemy naszą foremeczkę, włożymy troszeczkę peletów na samo dno, troszeczkę, żeby dosłownie przykryć. Musimy pamiętać, z której strony wchodzi pelet. Wkładamy naszą przynętę tu, gdzie jest jej miejsce. Zasypujemy peletami. Będę robił to tutaj jednak, bo się lekko ugniatamy. Wkładamy naszą foremkę. Zaciskamy lekko i wyjmujemy zestaw. Proszę, i to jest nasz pięknie uformowany miks. Jeżeli sprawdzicie, to on często się odrywa tutaj od podajnika. Dlatego ja zawsze lekko dociskam go ręką i wtedy mam pewność, że on się trzyma. Piękny lin. Hol trwał bardzo krótko. No i nie wiem, czy minutę go holowałem. I wymiar, jaki masz, kochany, to jest 52. Piękny lin, 53 cm. I wraca do wody.